Jest takie stare powiedzenie, że dziadkowie to są od rozpieszczania, a rodzice od wychowywania, no ale czasami dziadkowie przecież mają swoje doświadczenia i swoje przemyślenia związane też z wychowaniem wnucząt i czasami naturalnie z dobrej woli chcą uczestniczyć w procesie. No więc pytanie, czy powinni, a jeśli tak, to w jakim zakresie, co na to rodzice? O tym sobie zaraz porozmawiamy.
Naszymi gośćmi są Halina Frąckowiak, wokalistka, kompozytorka, autorka tekstów, babcia Zofii, która ma 11 lat i Franciszka, który ma lat 17.
11.
Obok znany Państwu doskonale Sylwester Maciejewski, aktor i dziadek, dumny dziadek ośmioletniej Liliany. I dziadek jest zakochany, tak powiedział nam.
Może przełamiemy schemat, że to zawsze panie puszczamy w drzwiach jako pierwsze i zupełnie nie po dżentelmeńsku zaczniemy od pana dziadka. Panie Sylwestrze, jak pan się odnajduje w tej roli? Jak pana rodzice wnuczki odnajdują, jeśli pan przejmuje pewne zadania od nich czasami?
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dziendobry.tvn.pl.
No, jak ja się czuję? No, wspaniale się czuję, kiedy mogę spędzić czas z moją ukochaną wnuczką.
A jak ten czas spędzacie, od razu dopytam? To są beztroskie gry i zabawy, czytanie?
No, nie, nie, nie. No, zabawy to ona już ma takie swoje gdzieś tam gry w tych komputerowych rzeczach, ale jak przyjeżdżam czy oni przyjeżdżają do mnie, to najpierw są takie rozmowy, jak to w szkole, czego się nauczyła, co może pokazać dziadkowi nowego, czego się nauczyła.
Aktywnie.
No i potem, a potem ona się zaraz zakręci tego i leci do swoich zajęć tych. <laughs>
A są takie momenty, kiedy patrzy pan na wnusie i myśli sobie, no ja bym tutaj inaczej to zrobił niż moje dzieci, tak? Ja bym na co innego zwrócił uwagę. Jeśli tak, to co pan widzi takiego, co by pan zrobił inaczej?
Nie, nie, ja nigdy o tym nie myślałem. Ja jestem zdania, że nie należy ingerować w wychowanie. Co najwyżej mogę wziąć na bok córkę i powiedzieć, słuchaj, może by tak, że to mi się trochę, coś mi się nie podoba, to może byś coś tam zmieniła, to tego.
Na przykład za dużo czasu przed ekranem.
I ona albo przyjmie, albo nie.
Okej.
Także ja jestem taki Nie lubię zadrzaźniać <laughs> instalacji, że się tak wyrażę. <laughs> Żeby raczej łagodnie, dyplomatycznie, prawda, żeby, żeby była zgoda.
Czyli to rodzice wychowują według pana?
Rodzice wychowują, do nich to należy. W moim przypadku, jak rodzice mnie wychowywali, jedynie co, no to jak były wakacje, no to mnie mama oddawała do dziadka na wieś. I od dziadka, dziadek mnie wiele nauczył.
Mhm.
Dziadek mnie wiele nauczył, chociażby takich tych, bo to on był gospodarzem, to nauczył mnie kosić, orać, robić w polu, o takie tego.
Różnych umiejętności.
Mhm.
I pewne jego uwagi bardzo mnie się spodobały i to mi zostało, i to we mnie zostało.
Przydało się.
Pani Halino, cytując klasyka, pani zadrzaźnia instalację?
Nie, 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 nie. Ja pamiętam, jak moje... Jeżeli kochamy i kochaliśmy nasze dzieci, w moim przypadku ja mam jedno dziecko, syna, no to automatycznie kochamy także dzieci mojego dziecka.
Mhm. Mhm.
I Filipa, i te dzieci zawsze traktowałam, że przez przykład to jest istotne, co on widzi.
Mhm.
Bardzo dużo rozmawiam obecnie z moimi wnukami. Jeśli chodzi o wakacje, to rzeczywiście Zosia, jak została zapytana przez mamę i tatę, czy chciałaby pojechać z babcią na wakacje.
Mhm.
Z babcią zawsze. Mówi do mnie: babciu, dlaczego ty nie krzyczysz na mnie, ale nie masz do mnie pretensji?
Mhm.
Ja mówię, bo ty jesteś po prostu grzeczna, więc nie mam powodu.
Mhm.
Natomiast bardzo, gdy mi się coś nie podoba, to nieprawda, że udaję, że nie widzę tego, tylko po prostu mówię. Mówię bardziej o tym przykładowo, rozmawiam o jakichś sprawach. Telefony, oczywiście, że mi się nie podoba, że za dużo mają te gry. I ja mówię do mojego Frania, kochanego, cudownego Frania, mówię: Franiu, jak my się spotykamy, to umawiamy się, nie ma telefonu. Bo my się spotykamy nie tak często, nie ma na to czasu, prawda?
No tak samo jak i ja, no.
Mhm.
W związku z tym, jak jesteśmy razem, to bądźmy razem.
I Franek się na to zgadza?
No, chętnie, acz niekoniecznie. <clears throat> Prawda? Tak, no słucha mnie. Mamy dobrą bardzo relację. W momencie, kiedy rodzice na przykład mają jakiś problem i on nie bardzo chciałby się zgodzić z ich pomysłem na jakieś tam spędzenie czasu, to ja tak wkraczam i wtedy wymyślam coś dla niego, co moglibyśmy zrobić razem.
Mhm.
On burczy, jest niezadowolony, marudzi, a potem pisze do mnie: babciu, to był wspaniały wieczór, dziękuję ci.
Podkreśla pani bardzo bliskie relacje z synem, cudowne porozumienie, dlatego państwo często rozmawiają po prostu też na temat wychowania.
Tak.
To jest naturalne w tym kontakcie.
Filip powiedział do mnie niedawno zresztą, wiesz mamo, to akurat Franek, bo jest starszy, prawda, Zosia jeszcze dorasta. Franek, nawet jak mu się nie podoba jedno u mnie czy u mamy, to zawsze mówi, ale z babcią tak, wiesz, babcia i dużo wie, i dużo rozumie. Tak, my jesteśmy starsi, w związku z tym mamy wiele doświadczeń i możemy się z tym dzielić. Na szczęście nie wkraczam w jakieś takie sprawy, które rodzice uważają. Zresztą ja nie widzę, żeby oni coś źle oceniali i chcieli coś złego.
Robili.
Chcemy wszyscy, tak rodzice, jak i dziadkowie, dobrego, wszystkiego najlepszego dla naszych dzieci, wnuków.
Jak najlepiej.
Tak.
Pan Sylwester wspomniał o tym, że dużo się nauczył od swojego dziadka. To teraz zapytam, jak państwo myślą, co wy przekazaliście takiego cennego swoim wnuczętom, co może być dla nich ważne w życiu, jakaś rada, jakaś umiejętność, jakaś perspektywa. I w drugą stronę, czego się od nich nauczyliście, bo te dzieciaki też przecież mają zupełnie inny świat i mogą dziadkom, babciom coś ciekawego zademonstrować. Panie Sylwestrze.
<laughs> Ja przyznam się, że ja za umiejętnościami wnuczki w sferze tych...
Nie nadążam.
Ja nie nadążam, jestem 30 lat za murzynami. <laughs> Także to, co... No nie wiem, ja staram się przekazywać te wartości rodzinne, gdyż we mnie to wpojono. Ja miałem... Jeszcze jest trochę tej rodziny, bardzo liczną rodzinę. Bo chociaż braci było ze mną, to ja i brat, tylko nas dwóch, ale mama miała dużo sióstr, którzy wszyscy mieszkali we Mszczonowie.
Mieli
I jak było na im jakieś, no cokolwiek się zdarzyło, świętego święta, spotkania, ale nawet jakieś nieszczęście, no wszystko się może zdarzyć, to cała rodzina przeżywała.
święta, spotkanie, tak.
Wszędzie było wsparcie i ja też staram się jakby córce, nie córce, bo córka to już ona jest taka rodzinna i myślę, że ja też się staram wpajać Lilianie takie wartości rodzinne, że właśnie, że rodzina jest, czy brać, czy siostry, które ma i braci, bo u moich bratanków jest po dwójce i jest, parki są, także żeby jak najdłużej, żeby utrzymywali kontakt, żeby spotykali się jak najczęściej i to myślę, że to jest ważne, bo to zostaje i jest to przyjemne.
Chłopaki.
No, mam jeszcze siostry cioteczne, z którymi utrzymuję kontakt, no, przynajmniej telefoniczny, ale jak tylko coś się jedno drugiemu coś dzieje, to natychmiast jesteśmy na telefonach, może potrzeba coś tego, tak, także to zostaje.
Ale jest.
I ja właśnie staram się coś takiego też Lilianie przekazać, żeby, no, że ta rodzina jest bardzo ważna, żeby nie odsuwać się od...
Najważniejsze.
Pani Halino?
Ta ciągłość, bo to jest... Ja wczoraj się zbudziłam i pierwsze słowo, które przyszło mi na myśl, to ciągłość życia. Czyli mamy dzieci, mamy wnuki, mamy... Ja nie doświadczyłam niestety babci. Miałam 4 latka, jak zmarła, druga wcześniej. Mamy rodzinę. Bardzo, jestem z panem absolutnie w tej samej klasie. Rodzina jest podstawą. Kultywujemy oczywiście. Ja mieszkam w Warszawie, rodzina moja akurat mieszka w Poznaniu, więc trochę to jest utrudnione. Ale jeśli jest coś ważniejszego, to oni pamiętają, robimy wielkie spędy rodzinne. Jeśli chodzi o to, czego ja się nauczyłam, to pan powiedział, że jestem w świecie murzyńskim. Ja jestem murzynek Bambo, jeśli chodzi o wszelkie sprawy takie. I nie aspiruję do tego, że naprawdę wszystko muszę wiedzieć i znać. Natomiast mój wnuk świetnie wszystko zna. Zosia tak samo, bo one już prawie że od niemowlęctwa te komórki mają w ręku i wszystko rozumieją.
Przyzwyczajony.
Tak. No.
Także to on mi pomaga w takich sytuacjach. No oczywiście Filip również. Filip jest bardzo wspaniałym ojcem. Zresztą matki na ogół są wspaniałe, ojcowie mają mniej czasu. On im poświęca bardzo dużo czasu. I nie tylko ten czas, gdzie wiadomo, że oni grają w piłkę, chodzą na <clears throat> pływalnię, mają język angielski. Tego jest tak strasznie dużo. Ale człowiek to nie jest tylko same umiejętności takie do życia, no, konieczne, potrzebne i pomagające. Tylko człowiek to jest przede wszystkim dusza, serce, miłość i to jest to dobro, prawda. Czyli tego trzeba jakby bardzo uczyć. Rzeczywistość wszystkich nas dotyczy ta sama, ale od nas zależy, jaką stworzymy rzeczywistość dla tych dzieci. Na ile się zgodzimy na ich widzenie świata, bo kolega, bo koleżanka, więc on musi. Nie musi tak samo.
A może koleżankę zainspiruje do czegoś innego. Tak, mówimy o książkach, mówię o filmach, czyli temat, który jest mi bardzo bliski. Staram się przybliżać moim wnukom, jak robiłam kiedyś z moim synem.
Fantastyczne. Bardzo Państwu dziękujemy za piękną rozmowę. Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na
dzień dobry, tvn.pl.